I będziemy kartofle przebierać. Nasz ciapuś niezastąpiony. Oj, ma już trochę lat. Tyle bez mała co ja. I tak naprawdę na te nasze lekkie gleby, na te piaski jest niezastąpiony. W każdej sytuacji się sprawdza. Nieraz nawet jak było mokro, jak po powodzi trzeba było osuszać teren, no to sześćdziesiątka tonęła, a tutaj przykręciło się koła bliźniaki z tyłu i na czterech kołach śmigał jak ta lala po tym polu. Był nawet czas, nie pamiętam, które to były lata, chyba siedemdziesiąte, że Arabowie chcieli zakupić na te swoje pustynne warunki ciągniki. I nasze Ursusy też stanęły do reprezentacji. Bardzo im sprawdzały się te Ursusy w warunkach pustynnych na tych piachach. One sobie dawały świetnie radę. No ale niestety, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o kasę. Ktoś inny wygryzł te nasze Ursusy i nie przebiły się one, ale mimo wszystko to są po dzień dzisiejszy chyba tak naprawdę jedne z najlepszych, jak nie najlepsze ciągniki, niezawodne, tanie w utrzymaniu. Części kiedyś były ogólnodostępne, niedrogie. Remontować każdy sobie potrafił, bo nie były skomplikowane i śmigały, były wydajne. Dzisiaj ciągniki są już nowoczesne, ale niejednokrotnie nawet tym do pięt nie dorastają, do kół nie dorastają. Co?
Tak się przynajmniej zdaje.
Przebieramy winietę. A przynajmniej tak Edziu przed chwilą powiedział, że tak mu się zdaje. Winietę przebieramy. Zawsze leżą około dwa tygodnie na przyczepie po to, żeby to, co ma odejść, to odejdzie, bo część, no niestety zawsze zgnije gdzieś.
Po to, le, po, po to leżą, żebyś się miała pytać, kiedy będziemy przebierać.
<laughs> Też, też, bo się później zawsze pytam, kiedy przebieramy? Jeszcze nie. Kiedy przebieramy? Jeszcze nie. Jak takie małe dziecko, które kiedyś jechało pociągiem w moich czasach, bo dzisiaj dzieci już pociągami rzadko jeżdżą, to już jest atrakcja w wielu przypadkach, ale jak żeśmy jechali, to z reguły z babcią jeździliśmy. To zawsze babcia musiała wziąć do pociągu co? Jaja w skorupkach i pamiętam, w pociągu było skubanie, kupę picia. Jeszcze żeśmy do pociągu nie wsiedli. Oczywiście zachciało się siusiu, od razu chciało się jeść i nieodzowne pytanie, daleko jeszcze? Tak samo i ja teraz, kiedy będziemy przebierać? Jak nas ochota najdzie.
Trafiają się takie o. On był przecięty, gdzieś był mokry, zaczął pleśnieć, jest zaschnięty, także dla zwierząt będzie się nadawał do sparowania, no ale do zjedzenia już nie, no bo takiego no nie wsadzi nikomu. Czy o chociażby tu zgnitek całkowity, ale zgnite kartofle śmierdzą, jak ręce one tak dają, jak padlina. Bardzo śmierdzą. No i dlatego właśnie leżą one około dwa tygodnie na przyczepie, bo to, co ma odejść, to na tej przyczepie odejdzie. O, kolejny taki jest do usunięcia. A gdyby się od razu sprzedawało, prosto, że tak powiem, z pola, no to <laughs> niestety później y, u ludzi by one gniły.
Mam chwilkę, to przyszedłem wam troszeczkę potowarzyszyć. Co wy na to?
Tak, po towarzyszyć. No chodź kartofle ładować tam.
Słucham?
Kartofle mu pomóż ładować.
Ja chyba za dużo, za dużo mówię.
A nie, a nie, a nie, nie, a nie towarzyszyć.
Za dużo tym językiem chlapię.
Towarzyszyć to ty se możesz.
No ja myślałem, że sobie postoję.
Ty sobie możesz postać trzymając worki.
Pianka mi wiąże. Ja muszę kontrolować, czy mi nie zwiąże za mocno.
Na czas. Zdążysz tutaj przytrzymać.
Zwiążę, zwiążę.
Z, z pięć worków przytrzymasz.
Oj, głupoty człowiek czasami gada.
A ile ona ci będzie wiązać?
Nie wiem, muszę sprawdzać cały czas chodzić.
Ja też głupotę powiedziałem dwadzieścia lat temu. I do dzisiaj mnie trzyma.
Nie możesz, nie możesz się z tego uratować.
Ja nie widzę tylko z bliska, ale z daleka wzrok mam bardzo dobry i wceluję.
Dobra, to już wystarczy. Już tej dobroci na dzisiaj.
Dawaj worek.
Tak, miłość się skończyła.
No.
To ja dwadzieścia lat temu zgłupiałam, że tam pojechałam.
Oj, zgłupiałaś, zgłupiałaś.
To chyba dwadzieścia jeden już.
Tu się muszę z tobą zgodzić.
Przy, przyciągło się takie coś i zostało.
Chyba dwadzieścia jeden, słabo coś liczysz.
dwadzieścia jeden już, no.
No. Ja to tak w kościach czuję, że to dwadzieścia jeden.
A co ty tam w kościach czujesz?
Ja po swoich dwadzieścia dwa. Ja po swoich to już dwadzieścia dwa czuję.
A to tobie to ten czas tak szybko leci.
<laughs> Ze mną on jest szczęśliwy i nie liczy czasu.
Tak jest.
On go skrupulatnie odlicza, mówi jeszcze trzy lata bym wyszedł.
Już tak by było.
Przepraszam, ja, ja do Edzia mówiłem.
Od dzisiaj nie gotuję.
Nos.
Ciumnij mnie. Już mi tutaj...
Wczoraj przebraliśmy jedną przyczepę, dzisiaj przebieramy drugą i teraz odmiana Jerry. Tak pocisnęliśmy, bo chcieliśmy wczoraj jedną przebrać. Zależało nam na tym, że wieczorem to już nie mogliśmy się ruszyć. Jak żeśmy pousiadali na wersalce, to później zdawało się, że nie powstajemy. Tu bolało, tyłek bolał, ręce, nogi, wszystko bolało. <laughs> I trzeba było dosyć chwilę, zanim żeśmy się z Edziem rozruszali, żeby się położyć.
Ciebie bolał tyłek, mnie co innego bolało.
Mnie bolało wszystko.
Czy ta sama część ciała, tylko inaczej się nazywa u mnie. No ale to.
Aha, no dobra. U, cie... U mnie na pięć liter, a u ciebie na cztery. <laughs> No to na jedno wychodzi. W każdym razie bolało. W nocy to była, powiem wam, porażka. Tu boli, tam boli, tak źle, tak niewygodnie. A rano wstać, ja myślałam, że, że trzeba będzie, kurczę, pomoc wołać, żeby mnie z wyra wyciągnęli. Nie mogłam się podnieść. No ale jak się później człowiek rozruszał, teraz przebieramy drugą przyczepę, ale już nie mamy takich ambitnych planów, żeby dzisiaj przebrać całą. Podzielimy chyba sobie na, na dwa dni. Dzisiaj mamy piątek, jutro jest sobota. To chyba rozłożymy to na dwa dni. Idzie w sumie dosyć nawet szybko, bo nie odbieramy w ogóle sadzeniaków z tych kartofli. Z tego względu, że nie podobają nam się. Rok był suchy i dosyć dużo z tych starych kartofli, które były wiosną sadzone, czyli tych sadzeniaków macierzystych, nie zgniło, były całe. I teraz jak tutaj jeszcze kombajn przesortował, znaczy kombajn wykopał, poszły na przyczepę i tego, co Edziu nie zdążył odrzucić, no to jest na przyczepie i jest dosyć dużo całych. A jeżeli sadzeniak, który był wsadzony na jesień, wykopuje się, no jak się trafi jeden, dwa, trzy na jakimś tam areale, no to nie, ale tak jak trafia się pięćdziesiąt procent, ponad pięćdziesiąt procent, no to jest sygnał, żeby wymienić, bo kolejnego roku można z tymi kartoflami przepaść. Nie dadzą przepaść. Co znaczy przepaść? No nie dadzą już takiego plonu, na jaki się liczy. Może być dużo słabszy. Dlatego mimo że część żeśmy kupili w tym roku, w tym roku, bo jeszcze rok przecież trwa, <laughs> już się wszystko pierdzieli od tych kartofli, ale w każdym razie w tym roku żeśmy kupili sadzeniaki nowe, to mimo wszystko nie będziemy odbierać ich, dlatego że właśnie nie pogniły.
Być może to jest dlatego, że rok był suchy, nie było odpowiedniej ilości wilgoci, żeby one zgniły. Prawdopodobnie tak jest, ale istnieje też ryzyko, że jednak to jest sygnał, żeby ich nie sadzić. Dlatego nie chcemy ryzykować, nie odbieramy w ogóle sadzeniaków i w przyszłym roku wiosną będziemy kupować wszystek materiał nasadzeniowy nowiutki. Nie mężu?
Tak.
Tak, tak.
I tamtą plandekę naciągnę.
My przebieramy kartofle, a Krzyś w tym czasie działa w środku. Jedzie przed chwilką się śmiał, że dać dziecku przyczepę piasku, to rozprawi ją w trymiga. Taki Krzyś ją rozprawił. Prace postępują. Jak na zewnątrz, tak i wewnątrz. I jak ci idzie?
Dobrze. Bardzo dobrze.
Ale chyba ciężko jest wyłapać tutaj poziomy, co?
Nie, jak się ustawi rurki, to...
Nie?
Ale to, to, to wiesz, ta moja żona to nawet babek z piasku nie da polepić, bo...
<laughs> A ty byś chciał polepić babki z, z piasku, kochanie?
Ja bym co innego polepił, ale...
<laughs> Ja ci mogę dać wiadereczko i lep babki. Krzyś będzie równał, a ty będziesz lepił babki.
Słuchajcie, jak wam przeszkadzam, to wystarczy mrugnąć okiem.
<laughs> Bo jak zaczniemy mrugać okiem, to nie będziesz wiedział, w którym kierunku iść.
Przed siebie.
Przed siebie. <laughs>
Tak, dokładnie.
Dobra, już, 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 nie.
No daj się poopierać trochę.
Nie krzycz.
<laughs> Czy pan się opierał? Tak, najpierw o łopatę.
To się wieje, bo deszczu braknie.
Ja jestem teraz powyżej ciebie. Z miotłą.
Zamiataj, zamiataj.
Na dzisiaj tyle. Koniec. Z kartoflami na ten rok. I powiem uczciwie, że jestem zmęczona jak rzadko kiedy. Natłok pracy jest ogromny. Tempo z tymi kartoflami, żeby je przebrać, bo zależało nam, żeby dzisiaj skończyć. Jest sobota. No i tak przyszliśmy dzisiaj do tych kartofli. Pada, wieje, jest dosyć chłodno, ponuro, ciemno. Edziu tą przyczepę wcofał pod dach, bo tak żeśmy przebierali na podwórku, na zewnątrz, było, było no lepiej, wygodniej. Tu ciemno pod tym dachem i tak te kartofle przebieram, już mi się dwoi, troi. Ciężko widać, no bo to wiadomo, one w tym piasku są też obtoczone. Do tego światło nijakie, byle jakie, praktycznie brak tego światła. W pewnym momencie ja mówię, wiesz co, ja już nie mogę, bolą mnie plecy, bolą mnie nogi, wszystko mnie boli, ciemno, nic nie widzę. On mówi, to może zostawimy to na poniedziałek. Ja mówię, nie, w poniedziałek będzie jeszcze gorzej, bo pracy mamy ogrom, są inne y, obowiązki, inne prace. Może też jeszcze na grzyby pójdę, bo jednak las, może ktoś teraz powie, zmęczona na grzyby chodzi. Las daje mi wytchnienie. Muszę tam iść, się zrelaksować do tego lasu. Ale no już zostawmy ten las. I mówię tak do Edzia, kończymy dzisiaj jakoś pomału. No już żeśmy skończyli, przyszedł Krzyś, pomógł nam. I na sam koniec zlazł z przyczepy i wiecie co zrobił? Zrobił coś takiego. Wziął kabelek, otworzył gniazdko i wsadził ten kabelek do gniazdka. Halogen z bardzo jasnym światłem. Dobrze, że wtedy nie nagrywałam i nie powtórzę wam, jakie było moje zdanie, gdy trzymałam ostatnie dwie garści kartofli. Myślałam, że mnie nie powiem, co trafi na tej przyczepie. Mówię, to ja męczę się, morduję, ledwo co tu widzę, dziurdziam w tych kartoflach, a nad głową mam halogenowe światło. Wiecie co, nie wiem, czy to jest po prostu głupota, zmęczenie, czy człowiek już nie myśli w takich sytuacjach.
Taka prawda. Uśmiałam się sama z siebie. Teraz to się będę śmiać. No ale tak wyszło, że mając światło nad głową, człowiek przebierał po ciemku, jak w średniowieczu, za czasów króla Ćwieczka. Dobrze, że jeszcze żeśmy sobie kaganków nie poprzynosili, nie poustawiali na tej przyczepie, takich naftowych, wiecie. Kończę na dzisiaj, bo jestem naprawdę zmęczona. Idę jeszcze porobić w domu, bo mamy jeszcze trochę roboty. I spać. Jutro niedziela, to będę odpoczywać. Pewnie też mnie poniesie w las, no ale zobaczę. Film prawdopodobnie w poniedziałek się ukaże, bo muszę mieć siły go zmontować. A wam? Cóż wam życzę? Radości. Takich sytuacji nie, ale uśmiechu, jeżeli wam się takie coś trafi. Teraz będziemy się śmiać z siebie nawzajem chyba przez tydzień. Razem z wami, bo też będziecie się z nas śmiać. Ale życzę wam radości i odpoczynku. Błogosławionego jutrzejszego dnia. Mamy miesiąc różańca, więc odmawiajcie o zdrowie, o siły za nas wszystkich, za naszą kochaną Polskę i za cały świat, o opamiętanie, bo to jest bardzo ważne. Bez tego ani do proga. Jak to ktoś kiedyś bardzo mądry, mądrzy ludzie mawiali, bez Boga ani do proga. I tego wam, kochani, życzę. Tu, tu i Bożej opatrzności. Na dzień dzisiejszy jestem w stanie z siebie już tylko wykrzesać. Krótkie, do następnego. Pa, pa!